Depilacja laserowa. Czy jest skuteczna, czy boli, ile kosztuje i wszystko, co musisz o niej wiedzieć. Zabieg depilacji laserowej polega głównie na trwałym usunięciu owłosienia. E, uzyskujemy to przez uszkodzenie cebulki włosowej. E, w trakcie jednego zabiegu jesteśmy w stanie usunąć mniej więcej dwadzieścia procent włosów. W związku z tym potrzebne jest powtórzenie, czyli seria zabiegowa. Ta seria zabiegowa to jest pięć do sześciu zabiegów w odstępach czterech tygodni. To, co jest bardzo y, popularne, to przede wszystkim partia pachy, bikini, łydki, ale oczywiście tak naprawdę możemy depilować dosłownie każdą partię ciała, czyli wąsik, uda, plecy, klatkę piersiową, tak naprawdę dosłownie wszystkie partie. Depilacja laserowa jest trwałym usunięciem owłosienia. Wymaga pięciu sześciu zabiegów w odstępach czterech tygodni i tak naprawdę pozbywamy się wówczas w stu procentach nadmiernego owłosienia. Depilacja laserowa niestety w większości przypadków jest bolesna. My przez wiele lat testowaliśmy mnóstwo urządzeń, takich topowych laserów na, na rynku i niestety muszę potwierdzić, że są to zabiegi w większości bolesne. Jako jednym z nielicznych wyjątków, które testowaliśmy, które mamy w klinice Novique, jest laser, laser Mediostar Monolith. Laser ten, oprócz stuprocentowej skuteczności, daje niesamowity komfort w trakcie zabiegu. Zabieg jest kompletnie niebolesny, a jednocześnie możemy wykonywać ten zabieg na każdej karnacji skóry i przez cały rok. Koszt depilacji laserowej jest różny na rynku. Te ceny kształtują się w jakichś widełkach, natomiast zależy to głównie od jakości urządzenia. Jeżeli bierzemy pod uwagę topowe urządzenia na rynku, które są bardzo skuteczne, to oczywiście te ceny będą trochę wyższe. Po większości zabiegów istniejących na rynku, mówimy tutaj o zabiegach depilacji laserowych, jest cała lista rzeczy, których pac-, z których pacjenci muszą zrezygnować. Przede wszystkim jest to sauna, solarium czy wyjście po prostu na plażę. W przypadku depilacji laserowej, którą oferuje klinika Novique, nie musimy się w ogóle o to martwić. Nasi pacjenci po zabiegu depilacji laserowej mogą wyjść bezpośrednio na plażę. Jedyną rzeczą, o którą prosimy pacjentów, jest to, żeby włosy były na świeżo przed zabiegiem zgolone. I to jest wszystko. Tutaj chciałabym rozwiać wątpliwości, które się pojawiają w internecie właśnie na temat tego zabiegu.
Oczywiście, jeżeli zabieg jest wykonywany przez niedoświadczoną osobę, może dojść nawet do poparzenia. W przypadku, kiedy zabieg wykonywany jest przez osobę kompetentną, doświadczoną, przy użyciu bardzo dobrego sprzętu, o takich rzeczach po prostu nie ma mowy. Skóra tak naprawdę wręcz poprawia się, głównie dlatego, że nie jest podrażniana przez ciągłe golenie. W większości przypadków zabiegów na rynku rzeczywiście tak, dlatego że po zabiegu nie możemy się opalać. W przypadku depilacji laserowej, którą oferuje klinika Novique, zdecydowanie możemy taką, taką procedurę wykonać przez cały rok. Rzeczywiście ciemny włos jest dużo bardziej podatny na działanie lasera w porównaniu z włosem jasnym. Jeżeli chodzi o włosy jasne, jedyną różnicą tutaj w przypadku zabiegów jest to, że wymagają one troszeczkę innych parametrów, a również tego, że seria zabiegów jest trochę dłuższa, czyli większej ilości zabiegów. Mam nadzieję, że materiał ten pozwolił Ci rozwiać wszelkie wątpliwości. Jeżeli masz dodatkowe pytania, możesz je zadać podczas konsultacji, która się odbywa przed każdym zabiegiem.